Radio Katowice.
Witam Państwa ponownie, przed mikrofonem Józef Wycisk, a dziś naszymi gośćmi są pan poseł Wojciech Saługa, Platforma Obywatelska. Witamy serdecznie.
Witam pana redaktora. Dzień dobry państwu.
Oraz pan poseł Waldemar Andzel, Prawo i Sprawiedliwość. Również witamy.
Dzień dobry, witam państwa.
Panowie, jeszcze miesiąc, kilka miesięcy temu zapowiedź o tym, że polska armia powinna liczyć 300 tysięcy żołnierzy, że powinniśmy wydawać na nią co najmniej 3% PKB. Takie zapowiedzi budziłyby szeroką dyskusję. Dzisiaj właściwie wszyscy się chyba z tymi założeniami zgadzamy. Czy tak, pan poseł Wojciech Saługa, Platforma Obywatelska?
No, niewątpliwie wojna na Ukrainie wywróciła wszystko do góry nogami i także sposób postrzegania naszego bezpieczeństwa, przede wszystkim ten sposób postrzegania naszego bezpieczeństwa. I dzisiaj widzimy, jak to niebezpieczeństwo jest blisko naszych granic, jak ten spokój, który osiągnęliśmy, spokój taki wewnętrzny w kraju po 1989 roku, wydawało nam się, że już w Europie nie będzie wojen, tak, że ta druga wojna światowa odeszła na zawsze do historii, tylko będziemy wojnę znać z telewizji. No, okazało się, że ta wojna może pukać do naszych granic, pukać do naszych drzwi. Stąd dzisiaj nie mamy wątpliwości, że przede wszystkim my musimy zadbać o siebie. Polska musi zadbać o swoje bezpieczeństwo. Mamy też złe doświadczenia z historii, że sojusznicy nie zawsze chcą bronić innych. Fajnie to wygląda w deklaracjach, nie zawsze to wyglądało w rzeczywistości. Umiesz liczyć, licz na siebie. Potrzebny nam jest nowoczesny sprzęt, nowoczesne uzbrojenie i armia, która będzie odstraszała ewentualnych agresorów, żeby coś takiego jak się wydarzyło, czy dzieje się na Ukrainie, nie wydarzyło się nigdy w Polsce.
Panie pośle, pan poseł Waldemar Andzel, Prawo i Sprawiedliwość. Zajmuje się pan między innymi kwestiami obronności już od dawna. Czy kiedy sugerował pan kolegom parlamentarzystom, że właśnie armia powinna być tak liczebna, że powinniśmy tyle wydawać na armię i tak dalej, jak reagowali wtedy, jak reagują dzisiaj?
Dzisiaj myślę, będą reagowali dobrze. Wtedy było to bardzo różnie, bo już za naszego rządu podniesiono nakłady z 2 na 2,5% PKB. W tej ustawie będzie 3% PKB, ale to nie tylko, bo na armię są potrzebne olbrzymie środki, ale trzeba pamiętać o takiej dewizie, o której ja zawsze powtarzam w parlamencie i w społeczeństwie, wyborcom w okręgu, że chcesz mieć pokój, to szykuj się na wojnę. Stare powiedzenie. Także o nim należy pamiętać, a także o słowach świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego z 2008 roku z Tbilisi, kiedy Rosja napadła na Gruzję, że teraz Gruzja, następna będzie Ukraina, następnie Litwa, Łotwa, Estonia i czas na Polskę ze strony agresora Rosji. Rosja miała od dawna zawsze imperialistyczne plany. Czy to była Rosja komunistyczna, czy Rosja obecna, to jej plany imperialne się niewiele zmieniły.
Panowie, ten projekt ustawy, ta ustawa, ona przewiduje, że armia będzie czerpała fundusze nie tylko z budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej, do czego oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni, co jest oczywiste, ale także wprost z budżetu centralnego, z obligacji Banku Gospodarstwa Krajowego, a także na przykład z zysku Narodowego Banku Polskiego. Czy to jest dobre rozwiązanie, panie pośle? Pan poseł Wojciech Saługa.
Najważniejsze, żeby środki, które będą przeznaczane na wydatki związane ze zbrojeniami, z zakupem sprzętu, były pod publiczną kontrolą. Mamy złe doświadczenia, tak? Chociażby pandemia pokazała, że te pieniądze potrafią przepływać przez palce i dużo rzeczy jest niewyjaśnionych, jak chociażby zakup respiratorów czy pieniądze na kopertowe wybory. Więc o tym chcemy mówić, tak, żeby każde środki, potężne środki były pod nadzorem parlamentu, były pod nadzorem społecznym. Dobrze, że te zakupy będziemy dokonywać. Wiemy, że jak to jest trudne. My dzisiaj cały sprzęt, całe uzbrojenie musimy kupować za granicą, ponieważ w kraju nie mamy praktycznie żadnej produkcji sprzętu obronnego. No tak to się podziało. Zakupów w ogóle przez ostatnie lata nie było żadnych, więc mamy bardzo wiele do nadrobienia i jeszcze raz potwierdzę, tak, że dzisiaj bardzo chcemy zadbać o to, żeby te wielkie środki, które będą płynąć na zakup uzbrojenia, nie były pokusą do jakichś niecnych celów. To nie może się stać, więc pieniądze na stół i pod kontrolą społeczeństwa i parlamentu.
Zatem, panie pośle, pieniądze na stół i pod kontrolą parlamentu, nawet jeśli będą pochodziły z wielu różnych źródeł?
Najważniejsze, żeby środki były na armię nowoczesną, to są potrzebne w najbliższych latach setki miliardów złotych. Te 3%, przypomnę, PKB, to nawet jak budżet będzie większy, to będzie na utrzymanie i na modernizację do 90 miliardów złotych. Tu środki są znacznie większe, potrzebne. To mówimy dzisiaj o setkach, a nawet na całkowitą taką modernizację i zbudowanie takiej armii, o której mówię, to jest nawet środki do biliona złotych, czyli 1000 miliardów będą potrzebne, bo armia obok tych 300 tysięcy żołnierzy, o których mówimy, musi być świetnie wyposażona. Ja przypomnę na przykład, że jeden samolot F-35 F-35 kosztuje sam samolot ponad 100 milionów dolarów, wyszkolenie ponad 10 milionów dolarów plus jeszcze uzbrojenie. To są gigantyczne środki. A tu to, co pan poseł mówił, to nie jest prawda. Chyba nie jeździ na targi do Kielc. Są setki firm w Polsce, które produkują uzbrojenie do wojska i elektronikę, i drobny sprzęt, to znaczy drobny, karabiny, hełmy, kamizelki kuloodporne, to co dzisiaj na przykład byłoby potrzebne, czy też nawet rakiety nowoczesne Piorun są produkowane w naszych zakładach. Tak naprawdę nie ma orientacji
Panie pośle,
pan poseł do końca. Oczywiście ten najbardziej skomplikowany sprzęt, jak mówimy o rakietach, Patriotach, czy właśnie samoloty F-35, no to oczywiście no, trzeba produkować w wielkich koncernach międzynarodowych, tylko największe państwa na świecie, tylko kilka państw na świecie produkują nowoczesne samoloty.
Ale nakłady na armię, nakłady na uzbrojenie to są także poniekąd, czy bardzo często pieniądze na rozwój nauki, badań, a także przemysłu, o czym pan wspomniał, panie pośle. I takim obrazem sytuacji, w jakiej znaleźliśmy się, no jeszcze jakiś czas temu, niedawny zresztą, to była chyba armatohaubica Rak, ona się nazywała, prawda? Ona miała jeździć na polskim podwoziu, a skończyło się na tym, że to polskie podwozie nie wytrzymywało prób strzałów i trzeba sprowadzać podwozie koreańskie. To jest chyba taki ostatni, jeden z najgorszych obrazów zdolności polskiego przemysłu obronnego.
To znaczy różne są doświadczenia. To, co powiedziałem, ten skomplikowany sprzęt to nie jest łatwy do wyprodukowania. Armatohaubica razem jest tworzona w Polsce, oczywiście tak, na podwoziu koreańskim, bo doświadczenia tutaj nie były dobre, nie były zgrane firmy, bo to robiła Huta Stalowa Wola i też miał współpracować tutaj Bumar.
Bumar chyba Łabędy, prawda?
Tak, Bumar Łabędy, to nie wyszło. Bumar Łabędy robi inne rzeczy, bo on modernizuje i czołgi T-72, PT-91 i te jakby tą główną siłę obecnie naszą pancerną, czyli Leopardy 2, A4, A5 do wersji 2PL Leopardy modernizowane są.
Tak, ale chciałem też porozmawiać o takiej pewnej, nie wiem, zgodzie politycznej ponad pewnymi tematami, ponad pewnymi kwestiami. No, nie tak dawno przecież polski karabinek bojowy produkowany w Radomiu, no właściwie trafił na jakąś ścianę hejtu w internecie, a rzeczywistość pokazuje, że ta broń cieszy się całkiem niezłym uznaniem, czy bardzo wysokimi opiniami także w Stanach Zjednoczonych. Czy to, co się zdarzyło, nie pamiętam już, czy to było rok temu, czy może dawniej, ale to też był przejaw jakiegoś takiego, nie wiem, specjalnego hejtu pod adresem broni całkiem niezłej produkowanej w Radomiu. Jak pan sądzi, pan poseł Wojciech Saługa?
No, wie pan, tu ciężko mi powiedzieć, skąd się bierze hejt i kto hejtuje dzisiaj, jak widzimy, jak są prowadzone działania wojenne, to one nie dzieją się tylko na froncie, nie tam, gdzie spadają bomby, ale też się dzieją w internecie, w sieci i różne, jak tu mówimy często, rosyjskie trolle mogą wpływać na to, jak kształtuje się opinia publiczna. Natomiast no, co słychać od generałów, tak? Bo ja tu nie jestem żadnym wielkim fachowcem od tego, ale generałowie mówią, że dzisiaj polska armia byłaby gorzej uzbrojona niż armia ukraińska i gorzej przygotowana na ewentualną wojnę. Te zaniedbania mamy dość spore, stąd w obliczu tej zagrożenia naprawdę potrzebna jest ponadnarodowa zgoda, żeby się zbroić i wydawać duże pieniądze na armię, na wojsko, nie liczyć tylko na sojuszników, chociaż to bardzo ważne, ale mieć swój sprzęt i swoją armię gotową do odpierania ewentualnych zagrożeń. Oczywiście, że też ta sytuacja pokazuje, jak zjednoczył się dzisiaj Zachód, zjednoczyły się państwa NATO. Bardzo cieszy, że teraz politycy, premier, prezydent w tle mają te europejskie flagi. Naprawdę to jest też kierunek. Zakopmy wszystkie te spory, topory. W zjednoczonej Europie, w silnym NATO jest silne bezpieczeństwo Polski. Jeżeli do tego dodamy duże nakłady na rozwój uzbrojenia, na armię, to osiągniemy stan, który będzie zapewniał, mam nadzieję, Polakom bezpieczeństwo, bo to jest dzisiaj najważniejsze.
Panie pośle, a co panu mówią generałowie, których pan spotyka, jeśli mówimy o kondycji, o stanie polskiej armii?
Czy kondycja się zmienia? Ona była za poprzednich rządów no, słabe były nakłady. One się zmieniają i polska armia rośnie. I porównywanie, że nasza armia jest słabsza od ukraińskiej, to znaczy ktoś nie ma tak naprawdę wiedzy i podstawowego pojęcia. Nam zazdroszczą na przykład, że mamy F-16 Blok 52 myśliwce, to są najnowocześniejsze. Ukraińska armia posiadała tylko stare 30-letnie MiGi 29, ponad 30-letnie Su-27. Musiałbym tak wyliczać sprzęt po sprzęcie pod kątem wyposażenia. Liczebnością podobne nasze armie były, bo i liczebnie kraje są na chwilę obecną podobne, ale my od dawna mówiliśmy i kwestionowaliśmy liczebność obecnej armii. To, co kiedy żył świętej pamięci Lech Kaczyński, to już wtedy mówiliśmy o armii co najmniej 150-tysięcznej. No niestety Platforma tą armię zmniejszała, a ci generałowie, którzy to mówią, to są generałowie rezerwiści, którzy bardziej chcą dzisiaj wyrosnąć na polityków, niż tak naprawdę mają wiedzę profesjonalną, bo ja także posiadam wiedzę profesjonalną, od dziecka się interesuję siłami zbrojnymi. Od 17 lat jestem posłem w Komisji Obrony Narodowej, od dwóch kadencji wiceszefem Komisji Obrony Narodowej, a także w Komisji Służb Specjalnych i chyba nikt nie ma tak dobrej wiedzy na tym, co my posiadamy, jaki sprzęt i jakie posiadamy zdolności. To te wystąpienia to są tylko polityczne, żeby wbijać co najwyżej szpile. Naprawdę nasza armia dzisiaj jest dużo lepsza, zresztą dlatego także pomagamy armii ukraińskiej, której faktycznie brakuje wiele sprzętu.
I kończąc nasze dzisiejsze spotkanie, jeszcze jeden wątek, który pokazuje, jak bardzo niektóre osoby musiały zmienić swój punkt widzenia, bo rozwój wojsk obrony terytorialnej chyba zaskoczył nas wszystkich w Polsce. Jeszcze, tak jak mówię, jakiś czas temu nie spodziewalibyśmy się, że to będzie tak bardzo akceptowane społecznie. Co dzisiaj możemy powiedzieć o tych niektórych wypowiedziach pańskich kolegów, panie pośle? Pan poseł Wojciech Saługa, Platforma Obywatelska, na temat Wojsk Obrony Terytorialnej, tych wypowiedziach sprzed kilku lat.
Jeszcze odniosę się do tego, co przed chwilą powiedział pan poseł Andzel, tak, że Platforma Obywatelska zmniejsza liczebność armii i tak dalej, i tak dalej. No wy już dość długo rządzicie, a w jakiś drastyczny sposób żeście też tego nie poprawili, więc ale nie kłóćmy się na ten temat. To były zupełnie inne czasy i inny moment jakby dziejowy. Też myślę, że wiele się zmienia, tak? Ta wojna zaskoczyła. Wydawało się, że te działania wojenne dzisiaj, tak, że dzisiejsze, jak to się mówi, teatr wojny to będzie troszkę inaczej przebiegał. Okazuje się, że ona jest no dość takie podobne do tego, co my sobie wyobrażaliśmy, oglądając tam filmy wojenne jeszcze opisujące II wojnę światową. Są działania wojsk pancernych, oblężenia miast, bombardowania i tak dalej. Więc to też wielu, myślę, zaskoczyło. Natomiast no, można by się tu w różnych miejscach nad różnymi osobami pastwić, ale od 2014 roku nie kupiliśmy praktycznie żadnego poważnego sprzętu dla wojska. Już nie mówię o działaniu duetu Macierewicz-Misiewicz w polskiej armii. A co do wojsk terytorialnych, no, dzisiaj wydaje się, że mogą być bardzo przydatne jako element obrony cywilnej, jako taki element wsparcia, zaplecza. To wszystko jest tak jak widzimy na Ukrainie bardzo, ale to bardzo potrzebne. Wykorzystujmy to, co mamy, wykorzystujmy ten, patrzmy jak właśnie ta wojna przebiega dzisiaj na Ukrainie, wyciągajmy wnioski i dostosujmy polskie siły zbrojne, polską armię do tego właśnie, co możemy dzisiaj na ekranach telewizji zobaczyć, jak prowadzona jest wojna i na co się musimy szykować, żeby no, odpukać, tak, odpukać, ale gdyby zagrożenie przyszło do naszych granic.
Mhm. I pan poseł Waldemar Andzel też proszę już jednak o krótką odpowiedź.
Znaczy nasza armia, mam przeciwne zdanie, no jest nowy sprzęt, no widać pan poseł nie jest zorientowany, jaki sprzęt przychodzi, tylko ogólne wypowiedzi, bo to właśnie z głowy tak trzeba mówić, a pan poseł by nawet nie wymienił ani ten sprzęt, no między innymi były kupowane kraby, czy raki, czy modernizowane czołgi wchodzą Leopard 2PL, które wymieniłem, czy nowoczesne systemy HIMARSy, czy będziemy kupowali broń, która nie była kupiona, dalekosiężna, przeciwrakietowa, Patrioty będą kupione do naszej armii, czy nowoczesne fregaty. Są decyzje, weszła choćby korweta, która była długo budowana, ale za Platformy, przypomnę, do marynarki wojennej wybudowano tylko żaglówki. Mało kto o tym wie, że za 8 lat rządów Platformy do polskiej marynarki tylko weszły żaglówki, którym pływali oficerowie. No to najlepiej pokazuje o stanie, w jakiej armii zostawiła Platforma. Przepraszam, bo musiałbym bardzo dużo i szczegółowo na ten temat mówić i naprawdę nie byłyby to dobre opinie. Za nas ta armia przynajmniej została zwiększona. Jest 32 tysiące armii Wojsk Obrony Terytorialnej, która była wyśmiewana, ośmieszana. Wymyślano, że to jest armia jednego ministra. To jest bardzo dobrze także wyszkolone wojsko obok tej armii zawodowej, która jakoś jest ciągle podnoszona i to za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Ja od wielu lat w opozycji ciągle jako poseł mówiłem, że chcesz mieć pokój, szykuj się na wojnę i trzeba dużo, dużo większe nakłady. Ja od dawna mówiłem o 3% PKB na komisjach obrony narodowej. No pan poseł nie należy na komisji, to nie słyszał tych opinii, ale ja od dawna się o te nakłady na polską armię staram. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Musimy już niestety zakończyć nasze dzisiejsze spotkanie, a Państwa i moimi gośćmi byli pan poseł Wojciech Saługa, Platforma Obywatelska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Oraz pan poseł Waldemar Andzel, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Radio Katowice.